Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. Mm, I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Good morning. Good morning. Hello, how are you? Last time we talked about farm and about vehicles. Ostatnio rozmawialiśmy sobie o farmie i o pojazdach. Dzisiaj będziemy rozmawiać też o farmie i o pojazdach. Ale powiemy sobie o innych zwierzątkach, a wśród pojazdów znajdą się te, o których nie mówiliśmy. Ale najpierw zaczniemy od wierszyka. Noisy Farm. Głośna farma. The sun is shining on the farm today. Hen and her chicks go outside to play. The farmer is on her way. Beep, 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 beep. The dog rounds up the fluffy white sheep. Soon the sun is setting in the sky. The cat, the cow, and the horse say goodbye.
Here is the farmer. Tu jest farmerka. Czy pamiętacie, czym poruszała się na farmie farmerka? What the farmer was driving? Of course, the red tractor. Oczywiście, czerwonym traktorem. Red tractor. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Przeczytam go jeszcze raz za chwilę, ale chciałabym pokazać Wam jeszcze jedną ilustrację. That's a hen and her chicks. Here are her chicks. One, two, three, four. To była kura i jej kurczęta. O tym było w wierszyku, że kura i kurczaczki wyszły na dwór. Here are chickens. To są kury. Is the hen. Tu jest kura, kurka, samica. And here is the rooster, a tu jest kogut. The chicks are small. Kurczaczki są małe. They are yellow and they are here in this picture. A teraz jeszcze raz szybko przeczytam Wam wierszyk. The sun is shining on the farm today. Hen and her chicks go outside to play. The farmer's on her way. Beep, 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 beep. The sheepdog rounds up the fluffy white sheep. Soon the sun is setting in the sky. The cat, the cow, and the horse say bye-bye. A teraz zagadka. Którego ze zwierząt z wierszyka nie ma na obrazku? Here is the hen, the sheep, the dog, the horse, the cow, and the cat. Yes, chicks.
To jeszcze nie wszystko, o czym będziemy dzisiaj mówić. Czy pamiętacie piosenkę, której uczyliśmy się wczoraj? To w takim razie jeszcze jedna zagadka. W piosence, której słuchaliście, były takie zwierzątka. Cow, sheep, dog, cat and some chickens. Które zwierzątka z piosenki nie znalazły się na obrazku? The cow and the cat. Brawo! Na farmie z piosenki było kilka zwierzątek, których obrazki właśnie Wam pokażę. The dog, the cat, the sheep, and some chickens. Cow. There were five. Przypomnijmy sobie nazwy innych zwierzątek, o których mówiliśmy jakiś czas temu, które mieszkają na farmie, a oprócz tego będą jeszcze nowe. Um, pig, duck, goose, donkey. Okay? So today we have ten animals, ten farm animals. Dzisiaj mówimy już o dziesięciu zwierzątkach na farmie. Spróbujmy je sobie przypomnieć. The cat, the dog, the cow, the goose, the sheep, the chicken, the duck, the pig, A horse. And one more. Donkey. Ponieważ powiedzieliście, jakim pojazdem e, poruszała się farmerka, przypomnijmy sobie, o jakich pojazdach mówiliśmy ostatnio. Red tractor, red motorbike, green lorry, blue police car. Czy pamiętacie jeszcze jakiś czerwony pojazd? Do you remember any other red vehicles? Mm-hmm, that's the red bus. The London bus. I jeszcze czerwony autobus. Londyński piętrowy autobus. Do you know who likes to go by this bus? Czy wiecie, kto lubi takim autobusem podróżować? Na pewno wiecie. To nasz częsty gość na zajęciach. mister Potato. mister Potato lives in London. Pan Ziemniaczek mieszka w Londynie. Ale niestety, teraz musiał zostać w Warszawie, ponieważ nieczynne są lotniska i pan Ziemniaczek niestety nie może wrócić do domu, dlatego spędza ten czas z nami. Okay. Do you remember any other red vehicles? Czy pamiętacie jeszcze jakieś czerwone pojazdy? Here is a fire engine. To jest samochód strażacki. That's a bicycle. To jest rower. Here is a scooter. A tu jest hulajnoga. I na pewno każdy z Was, kiedy był mały, jeździł swoim pierwszym pojazdem. That's a pram. Pink pram. Dzisiaj przypomnieliśmy sobie zwierzęta, które mieszkają na farmie. Przypomnieliśmy sobie również kilka zwierząt, których nie było przez ostatnich parę zajęć, a były to pig, duck, Goose i nowy zwierzak donkey. Przypomnieliśmy sobie również nazwy różnych pojazdów. Dzisiaj były nowe pojazdy. Fire engine, bicycle, bike, scooter, pram. And that's all for today. See you next time. Bye bye. It's time to say goodbye. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. I can clap my hands. I can stomp my feet. I can clap my hands. I can stomp my feet. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. One, two, three. Goodbye. Goodbye. See you. See you next time.